Dobry, dzień dobry. Ja na razie jeszcze przez chwilkę tak oficjalnie. Bardzo mi miło Was wszystkie dzisiaj tutaj powitać. Cieszę się, że znowu tutaj jestem, bo pierwsza konferencja to w sumie było takie moje główniejsze wystąpienie. Ja tam miałam swoje aż 30 minut, więc tam było dużo o fizjoterapii, o pilatesie, o tym, jaki to ma wpływ na nasze ciało. A dzisiaj jestem tutaj po to, żeby Was troszeczkę rozruszyć. Co prawda te światła mnie oślepiają, ale myślę, że trochę dojrzę, co tam będziemy robić. Dziewczyny, pani Mariola, która była tutaj przed chwilą, ona tak dużo pięknych słów powiedziała o tych naszych interakcjach. Głowa, emocje i ruch, i ciało, i ta świadomość tego ciała, że teraz chciałabym, żebyście się właśnie skupiły na tej fizyczności, tak? Czyli na tym poczuciu, co się z tym naszym ciałem dzieje. Czy ono jest w jakimś napięciu, czy na przykład obudziłyście się rano i powiedziałyście, jak co niektórzy mówią, Boże, z rana to ja się w ogóle rozruszać nie mogę. Gdzieś tam te ramiona takie sztywne, te biodra się rozruszać nie chcą. No i słuchajcie, każdy kręci w prawo, w lewo, tak? To są bardzo często nasze emocje, które się w nas kumulują, te nasze napięcia, których nie dostrzegamy, <clears throat> które są gdzieś tam w tym naszym życiu. My wiemy, że jesteśmy pod koniec dnia zmęczone, ale my to staramy się wyrzucić z siebie, tak? Gdzieś tam zrzucamy tą winę na pracę, na przeciążenie, a tak naprawdę to nasze ciało daje nam te sygnały, których my nie chcemy słuchać albo nie chcemy nic z nim zrobić, bądź też trochę leniwie do tego podchodzimy i stwierdzamy, że może masaż nam tylko pomoże, a tak naprawdę to taka nasza codzienna praca nam w tym pomoże. I teraz, dziewczyny, chciałabym, żebyście troszeczkę właśnie zwróciły swoją uwagę na to swoje ciało, tak? Zapraszam Was. Mamy dosyć dużo miejsca, więc zróbcie dla siebie troszeczkę tego miejsca. Wstańmy z siedzenia. Dobra, trochę Was rozruszam, trochę nabierzemy powietrza, troszeczkę poczujemy i zwrócimy uwagę na te nasze ciałka. Jeżeli możecie, to zróbcie troszeczkę przestrzeni dla siebie. Będziemy się bardziej komfortowo czuły. Ja się też pozwolę rozebrać troszeczkę.
Nie wiem, czy bez mikrofonu będzie mnie słychać. Będę sobie trochę pomagała, troszkę będę pokazywała. Słuchajcie, nasz oddech jest bardzo ważny i na tym na początku się skupimy, czyli nad naszym oddechem dolnożebrowym, tak? Nie będziemy sobie budować napięcia w naszych ramionach, w naszych barkach, w naszej tutaj górnej klatce piersiowej, która bardzo często nam tutaj ciąży. Będziemy pracować nad naszymi żebrami. No to hop, odkładamy. Poszukałyśmy naszych żeberek, dolne żeberka. Nabieramy powietrza i teraz tak, ja odłożę na chwilkę mikrofon do boku, odkładamy obie dłonie. O, super, nie słychać, myślę, że sobie poradzimy. Oczywiście, <laughs> bardzo dziękuję. Odkładamy dłonie na nasze żebra. Słuchajcie, one są takie czasami ściśnięte, takie do siebie i pracujemy tylko górną klatką piersiową. A teraz uczymy się tego oddechu dolnożebrowego, czyli staramy się puścić ramiona do dołu i otworzyć klatkę piersiową. Więc zaczynamy sobie głęboki wdech. Rozsuwamy dłonie i na długim wydechu ściągamy. Jeszcze raz głęboki wdech. Uwalniamy naszą klatkę piersiową i na długim wydechu ściągamy przyjemne. No to jeszcze raz głęboki wdech. Otwieramy, otwieramy i długi wydech. Chyba może być jeszcze dłuższy. Jeszcze raz głęboki wdech. Luźne ramiona, nabieramy powietrza, długi wydech. Pięknie. To żeby teraz pomóc tej naszej klatce piersiowej i poczuć troszeczkę ramiona, możemy sobie łapki wyciągnąć w przód, no bo ciężko tam, żeby koleżance krzywdy nie zrobić. Wyciągamy. Głęboki wdech, nabieramy powietrza, ale urosłyśmy ze 2 centymetry. To wyciągamy sobie lewą łapkę jeszcze wyżej. Nasze żeberka, ramię całe jest wydłużone. I wracamy sobie na prawą stronę. Długi wydech. Ale mamy długie na te boki, tak? Żebra się ładnie otwierają, wyciągamy lewa. Ramiona i dłonie chcą do sufitu. Prawa. Muzy nam tu jeszcze brakuje i byśmy prawie były jak na super treningu. Długi wydech.
Ostatnie powtórzenie. Pięknie. No to uwaga, dużym łukiem, tylko uwaga na koleżankę z boku. Otwieramy, otwieramy, otwieramy i ściągamy nasze łopatki do kręgosłupa. I nagle co się zadziało? Nasza klatka piersiowa się...
Pozostało Ci 5 minut.
A tu jeszcze trening na pół godziny zaplanowany. Nie będzie tak szybciutko, tak? Ściągamy, otwieramy nasze klatki piersiowe. Zwróćcie uwagę, żeby otworzyć, to trzeba cofnąć ramiona w tył. To nie jest wysuwanie ich i kumulowanie napięcia tu, to jest otwieranie. I jeszcze raz zagarniamy w górę. Głęboki wdech i długi wydech. Otwieramy, nabieramy powietrza, przyciągamy wszystko, co najlepsze i ściągamy naszą otwartą klatkę piersiową. Brawo. Odkładamy dłonie na bioderka. Są. I teraz, jeżeli są dziewczyny, które nie czują tego napięcia w ramionach, ale są dziewczyny, które się budzą z częstymi bólami brzucha, z napięciem w odcinku lędźwiowym, długo siedzą, to wszystko jest tutaj porozciągane, no to najprawdopodobniej mają problemy z ustawieniem miednicy i teraz sobie nad tym popracujemy. Odkładamy nasze dłonie na nasze cudowne brzuchy, te mniejsze i większe, na każde. <laughs> Mamy, druga nasza dłoń jest na kości krzyżowej. I uwaga, robimy ruch przepchnięcia naszej miednicy w tył i zamieniamy, wyciągamy sobie przód. I jeszcze raz zagarniamy te nasze brzuchy, podciągamy mięśnie głębokie i wracamy sobie. Wdech, wydech, wdech, wydech. 4. Podciągamy, długi wydech i wracamy. Zwróćcie uwagę, jak wyciągają się wasze lędźwie, jak one się tutaj ładnie wydłużają, a jak ładnie angażujemy sobie mięśnie głębokie, żeby się troszeczkę podniosły do góry. To jest wydech, wdech. Jeszcze 3. Powrót, 2. Powrót i ostatnie powtórzenie. Długi wydech. Pięknie. Mamy świadomość naszego tułowia. I teraz jak mamy tutaj te dłonie, to zatrzymujemy te nasze brzuchy w pozycji neutralnej. I to jest, dziewczyny, miejsce, które powinno tak zostać. Bardzo często szykujemy sobie tutaj kompresję dla naszego kręgosłupa lędźwiowego i te ściśnięte plecy, te ściśnięte kręgosłupy, tak, te wszystkie mięśnie, one tutaj dają nam sygnał pod koniec dnia, że mają już dość. A że nasz brzuch leniwie sobie z przodu jest, to teraz musimy go zaangażować do większej pracy. I teraz mamy prawidłową, wydłużoną sylwetkę, gdzie nasze barki potrafią być rozluźnione, a nasze brzuszki delikatnie zaangażowane do tego, żeby chronić nasze lędźwie. I do tego dążymy cały czas. I teraz, żeby nie było tak, że tylko stoimy, to połączymy fajnie te wszystkie ruchy, żeby jeszcze raz sobie otworzyć tą klatkę piersiową i nabrać powietrza. Więc idziemy sobie, rośniemy do sufitu. Głęboki wdech, długi wydech.
Odkładamy dłonie na nasze bioderka, przepychamy przód. Cofiemy długi wydech i zatrzymujemy w pozycji neutralnej. Rośniemy góra, głęboki wdech. Długi wydech. I jeszcze dodamy strzepnięcie ramion i napięcia z naszych barków. Odkładamy dłonie na biodra, podwijamy przód. Wypychamy tył. Zatrzymujemy w pozycji neutralnej, dodajemy wyciągnięcie jeszcze wyższe w górę, otwieramy naszą klatkę piersiową, puszczamy napięcie z ramion barków. Dłonie na bioderka, podwijamy przód, wypychamy tył, zatrzymujemy neutralne ustawienie naszych bioder, puszczamy ramiona swobodnie i z otwartą klatką piersiową na przerwę. <laughs>
Ćwiczenie.